Witam w świecie lewicy, gdzie za hejt wsadzaliby do więzienia, gdzie jeśli obrazisz którąś z liter w alfabecie LGBT, to powinieneś iść do więzienia, gdzie jeśli ujrzysz w ogłoszeniu o pracę zdania poszukuję elektryka, zapłacisz bardzo wysoką karę, jednak jeśli oplujesz, zdeptasz i zmieszasz z błotem pierwszą damę Martę Nawrocką, no to wtedy jesteś feministką pełną gębą. Wtedy twój feminizm przekroczy skalę. Od razu aborcja będzie legalna, od razu cycki wystawiać można na wierzch i latać po ulicy z ogolonym łbem. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj o odklejonych starych babach ze smutnym życiem uczuciowym. Tak myślę, bo przecież nikt, kto jest szczęśliwy, nie zachowuje się w ten sposób. Zostawcie łapkę, suba i wyjaśnijmy elitarnym osobom kobiecym, że są wulgarne i nie do końca normalne. To, że wywiad Marty Nawrockiej nie był najlepszy, to wiemy. Nie będę tutaj rozwodzić się jakoś bardzo. Nie była ona nigdy osobą publiczną i opłacamy cały sztab ludzi, którzy mają dbać i pomagać jej odnaleźć się w tym świecie i sztab zawiódł. Padły pytania, które były przewidywalne. Nic nowego nie wymyślili. Mogli ją przygotować, a nie wystawiać na odstrzał. Jestem ciekawa, czy przypadkiem nie celowo, bo trochę to wyglądało jak występ mandaryny w Sopocie. Jednak słaby wywiad, stres pierwszej damy, postawienie jej w niezręcznej sytuacji nie upoważnia feministek, które niby stoją po stronie kobiet, jechać tak po Marcie Nawrockiej, że aż Kotula musiała stanąć w jej obronie. W Wirtualnej Polsce napisano, że Kotula powiedziała, że nie rozumie hejtu na pierwszą damę, że pierwsza dama ma pomysł na siebie, chce się w jakiś sposób realizować. Powiedziała, że można się z pierwszą damą zgadzać lub nie zgadzać, jednak ona sama nie rozumie hejtu i oburzenia, bo według niej wywiad był bardzo ciekawy. Tak, był ciekawy i był bardzo trudny. Był w telewizji, która nie szanuje pary prezydenckiej. Samo to siedzenie u wroga i świadomość, że będzie uderzał w czułe punkty, na pewno nie pomagało w tej całej sytuacji. I tak jak mówiłam, moim zdaniem zawiodły osoby, które powinny pierwszą damę na to wszystko przygotować. Przecież ona nie jest głupia, wystarczyło zrobić to odpowiednio. Przynajmniej nie pokazuje nam, jak jeść bezę, a jej mąż nie udziela się publicznie pijany w sztok. No ale cóż, nasze elity mają inne autorytety. Jednak swoje trzy grosze wtrąciła Manuela Gretkowska. Gretkowska wniosła znaczący wkład w polską literaturę współczesną. Jej osiągnięciem jest też taki wpis na Facebooku. Nie przeczytam Wam całego, bo będę musiała wykonać wtedy oczu kąpiel. Jednak najlepszą część, żebyście wiedzieli, z kim mamy do czynienia. Wpis zatytułowała Pierdzenie i stepowanie.
Marta Nawrockiego jest warta. Wstawili ją do scenografii kapiącej złotem, ustrojonej kwieciem, jakby nie było innego kadru z pałacu, tylko kaplica pogrzebowa w Las Vegas. Pięknie się to komponowało z jej hobby. Oprócz rodziny lubi poświęcać czas strzelaniu, nie biciu po mordach w ustawkach. Szacun. Nadawałaby się na ochroniarkę prawdziwej pary prezydenckiej, Trzaskowskich. Taki inteligencina w samoobronie nikomu w zęby nie przywali. A jeszcze lepiej Anne Applebaum z mężem. On to pewnie nosi jak Ziobro w majtkach nie granata, ale atomówkę. Marta nie musi publicznie się tłumaczyć ze statku miłości współmałżonka, bo pytania są kastrowane pod jej niepokalany wizerunek. Biel fotela, biel kwiatów. Przedtem ruchadło leśne było wirtualnie poza pałacem, teraz naćpany ruchacz może kręcić chujem żyrandol. Ktoś jednak postanowił ocieplić wizerunek prezydentowej, tylko dlaczego słomą? Próbuję sobie wyobrazić naradę prezydenckich PR-owców. Melania pół filmu o sobie samej zajmuje się kokardą kapelusza i nie umie mówić po amerykańsku. Ty, Marta, jesteś polskojęzyczna, obciachu nie będzie. Załóż nogę na nogę, żeby wyglądało elegancko.
30 prawie latach w zawodzie dziennikarza, kiedy widzę ludzi, którzy na co dzień posługują się po prostu prostackim językiem, widać, że mają ubogie słownictwo, widać, że mają niską złożoność poznawczą, widać, że mają ten ubogi aparat mowy, widać, że nie potrafią pewnych rzeczy wysłowić, a już wiemy z badań lingwistycznych, że to, czego nie potrafimy wysłowić, jest dla nas niepoznawalne albo niewyrażalne.
I moja mina po przeczytaniu tego była taka, bo tam tego typu wysrywów jest więcej. Jednak oszczędzę Wam tego, Gretkowska ukończyła filozofię, tak więc siedziała i wymyśliła taki oto wpis. Gratuluję lekkości w pisaniu, jednak przypomnę, że patologia często bywa wykształcona i z jakimś dorobkiem. Patusami nie możemy nazywać wyłącznie bezrobotnych sebiksów na murku. Tutaj jest przykład tego, że można być patusem w internecie i jednocześnie posiadać wykształcenie, mieć męża i dziecko. I może Gretkowska trochę zazdrości tego życia Marcie Nawrockiej, że dziewczyna z bloków, kobieta, która nie siedziała i nie pierdziała za biurkiem, nie przechodziła setnej terapii, bo jej wmówiono, że tak trzeba i że to jest modne. Teraz siedzi w Pałacu Prezydenckim, a ona założyła kiedyś nawet partię w 2007 roku i wyszło z niej tyle, co z tych wpisów, czyli brzydko mówiąc gówno. Jej partia, czyli Partia Kobiet, uzyskała 0,28% głosów w skali kraju, czyli około 45 tysięcy głosów. Nie przekroczyła progu wyborczego, zdobyła 0 mandatów do Sejmu. Gretkowska zrezygnowała wtedy z kierowaniu partią, pozostała honorową przewodniczącą, czyli nie wyszło, bo żeby coś w życiu ważnego zrobić, trzeba wyjąć głowę z monitora i działać realnie, ale co ja tam wiem.
No jednak Gretkowska to nie jedyna feministka, której się dzisiaj dostanie. Mamy jeszcze Eliskę. Eliska Michalik to najostrzejsza kredka na polskim YouTubie. Powinna zostać żoną Tomasza Lisa.
Ten moment, kiedy dziennikarka zadaje proste pytanie, a Nawrocka go po prostu nie rozumie, bo to są granice jej języka, jej świata, być może jej umysłu. Ona nie rozumie tego pytania. Ona prosi o powtórzenie go. Zasób słów, niezwykle ubogi zasób słów. Ja zawsze, słuchajcie, jak widzę, kiedy prości ludzie, i mówię to prostaccy może tak, bo prosty człowiek to jest coś najlepszego na świecie, ale to nie jest to samo, co prostacki człowiek. Zawsze mam swego rodzaju ubaw, bo mogę. Jak widzę ludzi, a poznaję to bez pudła już po 30 prawie latach w zawodzie dziennikarza, kiedy widzę ludzi, którzy na co dzień posługują się po prostu prostackim językiem, widać, że mają ubogie słownictwo, widać, że mają niską złożoność poznawczą, widać, że mają ten ubogi aparat mowy, widać, że nie potrafią pewnych rzeczy wysłowić, a już wiemy z badań lingwistycznych, że to, czego nie potrafimy wysłowić, jest dla nas niepoznawalne albo niewyrażalne. I nagle ta osoba znajduje się w roli, do której, mówiąc wprost, nie dorasta, bo ona po prostu do tej roli nie dorasta.
Przypomnę tylko, że ta przygłupia kobieta chciała z NATO wyrzucić USA i wziąć Chiny. Nie wiem, czy jeszcze muszę coś dodawać. A teraz zamiast Marty Nawrockiej postawcie tam, nie wiem, lewicową polityk lub aktywistę jakieś. Już nawet jakby tak wypowiadano się przez te niby autorytety o Lempartowej w taki sposób. To kwik świń byśmy słyszeli jeszcze chwilę przed zaśnięciem, bo dudniłby nam w uszach. I wyobraźcie sobie, że teraz prezydent by powiedział: okej, ścigamy za hejt w internecie, żadnych zawiasów, minimum 2 lata do odsiadki. I one wszystkie by krzyczały o wolności słowa, o swobodzie wypowiedzi i innych pierdach, o których lubi pisać Gretkowska. I wiecie co? Babki nasze były feministkami. Rola kobiety była niedoceniona. Jednakże w czasie wojny i powojennej Polsce wybitnie istotna. Nasze babki walczyły o prawa kobiet i teraz takie szpule wycierają sobie mordy feminizmem. Teraz wstyd być feministką. Tyle starań, tyle cierpienia, które przeżyły kobiety na nic, bo tak istotne dla świata zmiany przytuliły do siebie lempartowe, aktywiszcza, psycholożki od siedmiu boleści i inne smutne i nieszczęśliwe baby. Baby, nie kobiety. Nie znam szczęśliwej kobiety, która byłaby tak sfrustrowana, która zionęłaby tak bardzo nienawiścią, nie tylko do mężczyzn, ale do wszystkich, którzy jej nie przytakują.
I z drugiej strony jest to dość przykre, że nie każdy ma możliwość poczuć, czym jest miłość, wzajemny szacunek i wsparcie. Im bardziej smutny człowiek, im bardziej zakompleksiony, tym bardziej zionie taką nienawiścią. Próbuje udowodnić, że jest zajebisty, że jest samowystarczalny, że nikogo nie potrzebuje. Oczekuje wiecznego wychwalania i gratulacji odnośnie swoich sukcesów. Jednocześnie jak ktoś mu powie, że no słuchaj, no w sumie to nic takiego nie zrobiłeś, to pluje jadem, a człowiek dowartościowany może się pośmiać, może coś wytknąć. Jednak nie będzie pluł nienawiścią, nie będzie na siłę niczego udowadniał. Będzie miał w sobie ten luz, bo czuje się na tej planecie i w swoim domu bardzo bezpiecznie i dobrze. Także drogie panie, może warto swoje zasięgi albo przekuć w coś dobrego, ewentualnie zająć się już w tym wieku ogrodem, spacerami, dotlenieniem mózgu, bo poważnie zaczynam się obawiać o wasze zdrowie. Dajcie znać, czy te wszystkie kobiety, które tak bardzo chciały kobietom pomagać, jedna nawet partię chciała dla kobiet zakładać, przestaną w końcu niszczyć inne kobiety? Czy tutaj nie chodzi o kobiety, tylko o niszczenie, zdeptanie i plucie wszystkiego, co wychodzi poza ich bańkę? Ja osobiście jestem wstrząśnięta. Czekam na Was w komentarzach, a ja Was buziam. Pa!